W tym materiale omówimy airdropy od Uprock, IntentX, Aperture Finance i zkLink. Następnie przedstawię drugi sezon airdropa od Xswap i Mode. Później wykonamy czerwcowy mint na Zora i aktualizację od Swell. Następnie sprawdzimy premarket tokena zkSync i zaktualizujemy The Bank. A na samym końcu wykonamy kilka działań pod nowe airdropy, więc zachęcam, aby pozostać do końca. Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie możesz wymienić krypto na gotówkę w całej Polsce. Wszystkie informacje o Cashify znajdziesz w opisie tego profilu, a tymczasem zapraszam na odcinek. Siemanko wariaty, z tej strony Skister, witam Was w cotygodniowym przeglądzie airdropów i oczywiście przechodzimy z grubej rury do Uprocka, ale zanim to zrobimy, pamiętajcie o łapie, subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie pominąć przyszłych materiałów. Więc zaczynamy przede wszystkim od Uprocka. Ogłosili oni airdropa i możemy sprawdzić swoje alokacje. Jak widzicie, jest on na Jupiterze, więc jeżeli korzystaliście z Jupitera, powinniście być zakwalifikowani pod ten airdrop. Mamy tutaj informację, jak widzicie, 50% idzie do community. Możemy teraz sobie sprawdzić aktualną cenę tokena. Jest ona po 8 centów w tym momencie i żeby zakwalifikować się pod ten airdrop, trzeba było używać ich aplikacji właściwie do kopania tych tokenów. To jest token DePIN, więc działa on na takiej zasadzie, że udostępniając swoją moc obliczeniową, po prostu kopiemy ten token, na przykład poprzez nasz telefon. I ten airdrop był według mnie uczciwym airdropem, bo widząc po alokacjach użytkowników, było to miarodajne w porównaniu do niektórych airdropów, jakie wychodziły, więc myślę, że bardzo spoko. No i następnym tematem będzie IntentX i mamy tutaj również airdropa do odebrania, jak widzicie. Natomiast IntentX jest to OTC Derivatives Exchange, czyli giełda o futuresów po prostu. Jest ona być może jednym z lepszych konkurentów i oczywiście bez KYC do Binance i tak dalej. Można sobie zobaczyć tutaj, jak widzicie, w porównaniu do Binance, Bybit, OKX, KuCoin czy BitGet ma naprawdę fajne możliwości, więc myślę, że jeżeli ktoś działał, no to warto sobie sprawdzić, czy załapaliście się pod ten airdrop. Oczywiście, jeżeli działaliście pod ten airdrop, można było tam też działać na kampanii Galxe, czy na przykład można było posiadać NFT od nich, więc jeżeli działaliście również na Galxe, to też możecie sobie sprawdzić, czy czasami nie łapiecie się pod ten airdrop. Bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do IntentX na CoinGecko. Jak widzicie, cena poszybowała do góry, wygląda bardzo fajnie, więc myślę, że jest spory potencjał przed tą platformą, moim zdaniem. Jak na razie market cap jest stosunkowo niski, bo tylko 64 miliony, więc może coś z tego będzie. Bez zbędnego przedłużania idziemy dalej i trafiamy na Aperture Finance, który ogłosił również airdropa. Niestety słabego airdropa. Najwyższe alokacje w tym airdropie wynosiły Do 100 dolarów nawet dla osób, które działały bardzo mocno, nawet socialami i tak dalej, więc no niestety tutaj bardzo słabo wyszedł ten airdrop. Zobaczmy sobie, jak to wygląda na CoinGecko. Jak widzicie, przez to, że strasznie polecieli z airdropem, no bo bardzo słabe alokacje, po prostu tutaj te alokacje nie miały matematycznego sensu, jak widzicie, token spada na łeb na szyję, bo po prostu publika, czyli społeczność nie jest zadowolona z tego airdropa. Tutaj możemy jeszcze zobaczyć sobie, czym jest Aperture Finance, czyli jest to AI Powered Items, więc jest to powiązane ze sztuczną inteligencją. Pytanie, czy to ma jakąś przyszłość? To się okaże. Przechodzimy sobie dalej i mamy tutaj informację od zkLink, że już możemy sprawdzać swoje eligibility do airdropa od ZKL. Więc przechodzimy sobie bez zbędnego przedłużenia na stronę i tutaj macie stronę do claimu. Jeżeli działaliście na zkLink, no to myślę, że warto sobie tutaj sprawdzić, czy załapaliście się pod tą alokację. Oczywiście można było też wykonywać kampanię na Galxe, z tego co pamiętam, więc możecie również sprawdzać, czy tutaj się załapaliście. Jak widzicie, macie tutaj Nova Points, snapshot był wykonany 30 maja 2024, NFT trzeba było posiadać w najlepszym wypadku. Dzięki temu NFT można było też dostać. Loyalty Points, jak widzicie, przynajmniej 400 punktów, żeby uzyskać właśnie tego airdropa. I jak widzicie, to jest snapshot time 19 maja, więc 19 maja trzeba było uzyskać takie właśnie statystyki. OKX Cryptopedia, jak widzicie, 28 maja, czy Task to Get Engage with zkLink, tutaj też był 11 marca i Binance Web3 Wallet zkLink Campaign, można było tutaj też działać. Jak widzicie, te nagrody będą rozdystrybuowane na Binance Web3 Wallet Team i to wtedy się zakończyło 22 maja. Tak to wygląda i przechodzimy sobie po prostu dalej i mamy tutaj informację o tym, że Xswap wystartował z drugim sezonem airdropa. Jak widzicie, 2 miliony 185 tysięcy tokenów Xswap, czyli 300 tysięcy dolarów prize pool, 25 tysięcy dolarów za pierwsze miejsce, top 500 będą nagrodzeni i możemy sobie tutaj wejść na ich stronę. I tutaj jeszcze mamy dodatkową informację od Xswap, czyli nowy listing na Xswap Vanry od Vanarchain. Można już tradować u nich właśnie tym tokenem. Między innymi jest to token, który podawał przykładowo Danielos na naszym live'ie na Discordzie, na którego Was serdecznie zapraszam. Oczywiście na naszym Discordzie jest wszystko na bieżąco aktualizowane. Jak widzicie, mamy tutaj na przykład Photon Aurora ruszył testnet V2, rozpiska tier i punktów, które można zdobyć w grze, Illuvium na przykład. Mamy tutaj właśnie tą aktualizację od Xswap, którą właśnie omawiamy. Tu mamy jeszcze airdrop od Star Heroes, czyli nowe zadania SocialFi. Jak widzicie, nowe zadania można już wykonywać. Zaktualizował to oczywiście nasz wariat Renifer, airdrop Nibiru. Mamy tutaj informację, można odbierać drugą część airdropa. Na fryteczki będzie, więc <laughs> no tutaj nie ma jakiegoś zaskoczenia z tego airdropa.
No i dzień ósmy na Develocity na Galxe, więc serdecznie Was zapraszam, żeby sobie to aktualizować i pilnować tego, bo myślę, że tutaj token Develocity jest przy bardzo dobrej cenie, więc myślę, że warto działać. No ale poza tym mamy jeszcze nasz czat ogólny, na którym wariaty piszą ze sobą o wszystkim i się wspierają. Poza tym Crypto Insights, jak widzicie, wszystko jest aktualizowane. Potem mamy analizy krypto, które wchodzą właśnie w strefy zakupowe na przykład, no i poradniki trading. Poza tym 2 dni temu mieliśmy jeszcze live'a od Danielosa, który prowadził live'a jak sobie radzić z tradingiem. I myślę, że warto sobie na pewno na taką grupę wejść, ponieważ jest to dosyć cenne doświadczenie od takiego tradera, jakim jest Danielos, bo jest naprawdę w porządku człowiekiem i świetnym traderem, bo naprawdę takich ludzi jest mało na tym świecie i myślę, że warto takich ludzi posłuchać. Po prostu. Bez zbędnego przedłużania idziemy dalej do naszego Xswapa. No i tutaj mamy właśnie sezon drugi, jak widzicie, możemy dostać też staking boost, jak widzicie, Segregants dostaną 10% point boostu, Officers 15 i Admirals 20. I to jest oczywiście za staking. Tylko i wyłącznie za staking można dostać te boosty. Natomiast tu jest leaderboard, jak widzicie, i tutaj mamy właśnie informację, jakie są nagrody odnośnie tych tutaj pozycji. Czyli pierwsze miejsce 200 tysięcy Xswapa, drugie 100, trzecie 60, no i czwarte, piąte 30 i tak widzicie, coraz to niżej schodzi do coraz niższej właśnie alokacji. 1500 Xswap jest aktualnie warte, jak widzicie, token Xswap jest po cenie 0,11, co daje nam 1500 razy 0,11 około 175 dolarów przy aktualnej cenie za token Xswap. Dużo, mało, no pytanie zostawiam Wam, żebyście sobie sami podjęli decyzję, czy warto. Jak widzicie, token mocno spadł, jest właściwie na all time low, więc myślę, że jest tutaj jeszcze szansa na jakiś wzrost. Natomiast patrząc pod kątem, że będzie drugi sezon airdropa, no to ta szansa jest mała, no bo na pewno będzie zrzucona dodatkowa ilość tokenów, tak? Więc to nie wróży dobrze dla właśnie ceny tokena. No i tutaj możecie sobie działać właśnie na tym naszym Xswapie. Tu macie właśnie ten staking, możecie na niego wrzucić. Tu macie divisions i tutaj macie właśnie czas blokady, na ile wrzucacie. Jak widzicie, 90 dni, jeżeli je zastejkujecie, macie APR 10% i multiplier for X Power razy 7, więc myślę, że spoko. Przejdźmy sobie teraz dalej i mamy tutaj informację od Mode, że drugi tydzień stakingu Rewards jest teraz do odebrania, więc możemy sobie to sprawdzić i jest to oczywiście w tokenach Optimism. 20 tysięcy tokenów jest już do odebrania, więc możecie sobie tutaj wejść na tą stronę i sprawdzić. Claim Week 2 Tokens. Jak widzicie, możemy sobie tutaj to kliknąć i odebrać te tokeny za drugi tydzień. Więc jeżeli działacie na Mode, myślę, że powinniście to sobie sprawdzić. Tutaj mamy jeszcze stronę. Jak widzicie, Optimism Claim Portal. Wystarczy, że zmieniacie na Optimism i sprawdzacie, czy jesteście zakwalifikowani pod odbiór tych właśnie tokenów. I teraz sobie przejdziemy do następnego tematu, którym jest Zora. Ale zanim to zrobimy, to pamiętaj, wariacie, żebyś pozostawił łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić oczywiście przyszłych materiałów. A my teraz zaczynamy sobie z mintem na Zora i wykonamy sobie nową kolekcję. Nazwiemy to kolekcja czerwiec. Wybierzemy sobie jakiś plik, Baby Yoda, standardowo, Switch Network. Wklejamy naszego Yodę, robimy create i jeżeli sobie wykonaliśmy tą kolekcję, to teraz wychodzę do Was z propozycją, a mianowicie jeżeli nie posiadacie giełdy Bybit, a chcielibyście na przykład rozpocząć swoją przygodę z airdropem od Zora, no to jeżeli zarejestrujecie się z naszego linku, otrzymacie 10% zwrotu z opłat transakcyjnych, 30 dolarów jako bonus handlowy, no i oczywiście pełen dostęp do naszego Discorda. Więc jeżeli chcielibyście sobie na przykład swoje Ethereum zakupić na giełdzie Bybit, to wystarczy, że weźmiecie sobie tutaj na opcji Spot, wybieracie Buy. Oczywiście możecie sobie wybrać market, jeżeli pasuje Wam ta cena, która jest aktualnie na rynku. No i sobie wpisujecie na przykład 50 dolarów lub 100. Możecie kupić sobie za 100 dolarów, kupujecie je i następnie przechodzimy do Funding Account. Oczywiście musicie przetransferować swoje Ethereum z Unified Trading Account na Funding Account. Następnie robicie Withdraw i wybieracie sieć, która Wam odpowiada. Niestety nie ma tutaj sieci Zora, więc wybierzcie sobie tańszą sieć, która Wam odpowiada, na przykład Arbitrum One jest po 0,56 dolara opłata. I następnie, jeżeli chcecie, możecie sobie skorzystać na przykład z bridge'a od Owlto, ponieważ ogłosili oni, że będzie big announcement is coming. Jak widzicie, w komentarzu jest just another partner project, nothing more, więc zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że będzie fajna informacja od Owlto. Poza tym Owlto bardzo fajnie sobie działa jako bridge, więc serdecznie Wam polecam, żeby sobie z niego skorzystać, na przykład bridge'ując na Zora, ponieważ jest stosunkowo tani. A my przechodzimy sobie dalej i mamy aktualizację od Swell. Jak widzicie, Versatus is bringing decentralized cloud to Swell L2, czyli Swell L2 będzie miał special rewards for dApp developers and pre-launch depositors. To jest najważniejsze dla nas info, czyli pre-launch depositors, więc w tym momencie fajnie to wygląda. Jak widzicie, będzie dyskusja with Dabit Free from EigenLayer. Zobaczymy, co to pokaże. Będzie to 4 czerwca o 13 UTC, czyli u nas o godzinie 15. Nic, tylko po prostu poczekać, co oni chcą ogłosić. Miejmy nadzieję, że na pewno fajne info. Teraz przechodzimy sobie dalej i mamy tutaj pre-market od ZK Sync aktualnie po cenie 5,65 dolara, więc myślę, że bardzo spoko cena. No i w poprzednim odcinku pokazywałem Wam checker Wancer, na którym można było właśnie sprawdzić na przykład alokację od ZK Sync, czy na przykład Layer 0 RFP Rewards. Więc przykładowo sobie wkleimy nasz adres i sprawdzimy sobie nasze RFP Rewards. Jak widzicie, Mamy tutaj znalezione 11 z 59 projektów od Layer Zero, przykładowo mówię oczywiście. Wracamy na nasz DeBank i mamy tutaj aktualizację, ponieważ warto sobie tutaj działać pod kątem właśnie ulepszenia swoich tych kredytów, między innymi podłączania się swoimi socialami, czy aktualizowania assetów, czy też DeBank Behavior. Jak widzicie, tutaj jest number active days on the bank in the last 30 dni, czyli 27 aktywnych dni, to jest 20 punktów. Więcej lub równe 20 to jest 20 punktów, więc myślę, że spoko. Potem mamy user relationships od followersów i negative behavior, odejmowane punkty, na przykład jeżeli ktoś Was zgłosił jako spam, czy coś takiego. Poza tym pamiętajcie, żeby odbierać też swoje badge na DeBank, na przykład jeżeli mieliście jakieś airdropy od Rabby albo ZK Degen Airdrop Hunter, więc możecie je sobie odbierać, Etherfi czy Aevo, więc zobaczcie sobie, czy nie kwalifikujecie się pod jakąś z tych właśnie odznak. Na pewno warto sobie tutaj to sprawdzać i odbierać, bo jeżeli byliście zakwalifikowani, no to czemu tego po prostu sobie nie odhaczyć. Dodatkowo teraz na samym końcu wykonamy sobie fajne działania i ja tutaj przejdę do Twittera, ponieważ CryptoTelugu fajnie to opisał i wykonamy sobie tutaj airdrop strategii. 3 big airdrops za darmo. Feavera 7 milionów funding, Farcaster 180 milionów i Lens Protocol 15 milionów funding. Jak widzicie, mamy tutaj steps, więc musimy wejść na Phaver App Link. Rejestrujemy się do Phaver. No i w tym momencie wystarczy, że pobierzemy aplikację na nasz telefon. Musimy założyć konto, możemy się połączyć przez konto Google lub Facebook. Następnie w aplikacji na telefonie musimy podłączyć swój portfel i tam możemy też wejść w nasze konto, ustawienia. No i jak jesteśmy w ustawieniach, musimy wejść w My Accounts. Możemy również podłączyć nasze konto Lens Protocol czy Farcaster, więc warto sobie to wykonać. Następnie, przechodząc sobie w Connect Wallets, tutaj wyświetli nam się ta strona i zależnie poprzez co się rejestrowaliśmy, ja na przykład rejestrowałem się przez Google, możecie też wpisać swój e-mail i hasło, to zależne od Was. Podłączam się swoim kontem Google i jak widzicie, mamy tutaj wyświetlone. No i teraz przechodzimy z powrotem do poradnika i jak widzicie, mamy Reputation Anima IO, więc przechodzimy tutaj do Reputation Anima, podłączamy się naszym portfelem, musimy oczywiście podpisać. No i ja wykonam sobie teraz Anima Personhood, żeby to sobie zakwalifikować i zaraz do Was wracam. Jak widzicie, ja to właśnie teraz sobie wykonałem. Jeżeli to robicie na komputerze, to musicie mieć kamerkę przy komputerze. Jeżeli robicie na telefonie, to wiadomo, przednią kamerkę sobie uruchamiacie. I ja teraz naciskam Continue i Claim Your NFT. No i w tym momencie ja już mam to sprawdzone. Możemy sobie wrócić na naszą stronę i Verify My NFTs. Podłączymy się jeszcze raz. Możemy zrobić teraz Verify, Continue, Sign In.
Naciskamy i mamy, jak widzicie, you are all set, więc mamy to wykonane. Możemy sobie teraz przejść i podłączyć na przykład nasz Lens Profile lub, tak jak mówiłem, na naszej aplikacji możemy też podłączyć naszym Farcaster, więc dodatkowo zdobywać punkty na tych właśnie aplikacjach. Więc ja na przykład na telefonie sobie zrobię Connect Farcaster. W tym momencie Wam się na telefonie uruchomi aplikacja od Farcastera i macie coś takiego jak Log in another device. I w tym momencie, jak Wam się to wyświetli, Sign in with Farcaster. Naciskamy Sign in, no i jesteśmy zalogowani. Możemy return to Warpcast, wrócić się na naszą stronę i powinniśmy być podłączeni do Farcaster. I w taki oto sposób zdobyłem prostymi zadaniami, po prostu podłączając portfel i na przykład platformę Warpcast, czyli nasz Farcaster, 400 punktów na 1160 i tutaj macie też zadania, które możecie wykonywać, żeby ten swój profil ulepszyć. Linka będziecie mieli oczywiście w opisie, a my przechodzimy sobie dalej do drugiego tematu i jest to Forma. Forma Mainnet is live, jak widzicie, Modularium Art i jest to właściwie NFT. Jak widzicie, zrobił to Nick Hamilton i tutaj jest to na sieci Celestia, więc możemy sobie to zrobić za 0,5 Celestii. Musimy się podłączyć portfelem, no i podłączamy się naszym MetaMaskiem na przykład. Wybieramy nasz portfel, naciskamy połącz. Jak widzicie, currency TIA, naciskamy approve, Switch Network to Forma. No i oczywiście, żeby to wymintować, musimy sobie tą Celestię przelać na ten nasz portfel. No i teraz w takim razie sobie przejdziemy do poradnika z powrotem od Telugu, ponieważ on tutaj zrobił bardzo fajny poradnik, jak to zbridge'ować. Bridge powered by Hyperlane. I mamy tutaj trzy airdropy do oznaczenia. Więc kroki, które musimy wykonać, to wchodzimy na Bridge Forma Art, podłączamy się naszym Keplrem i mamy tutaj nasz balans TIA. Ja go zasilę i następnie sobie to przeleję. No i wróciłem do Was, w takim razie mamy już naszą TIA, więc musimy przelać 0,55 na przykład, żeby mieć ten zapas. Musimy się podłączyć do Forma naszym MetaMaskiem, podłączamy się, robimy deposit, naciskamy deposit. Jak widzicie, mamy wysłane. No i w tym momencie przechodzimy z powrotem do poradnika. Jak widzicie, potrwa to około 2 minut. Teraz wchodzimy na nasze Modularium Art, mintujemy nasze NFT od Forma za 0,5 TIA. Następnie możemy użyć Bridge Forma Art, nasz TIA using Bridge, jak widzicie, więc wchodzimy na Forma Bridge, najpierw na Modularium, musimy sobie odświeżyć i możemy sobie zmintować nasze NFT. Potwierdzamy, jak widzicie, mamy naszą collection. No i teraz, jak już to zrobimy, wybieramy naszą TIA, zróbmy sobie jedną Celestię. Robimy withdraw na sieć Stride, jak widzicie, naciskamy withdraw, potwierdzamy i ostatnim etapem będzie wejście w nasz portfel. Wchodzimy teraz w Manage Chain Visibility i szukamy Stride, Save. Sprawdzamy teraz na naszym Keplr. Jak widzicie, Celestia on Stride i teraz możemy właśnie sobie zrobić z powrotem deposit.
z Stride na przykład do Forma i z powrotem tak sobie obracać tymi naszymi środkami. W tym materiale byłoby to na tyle. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli była solidna porcja mięcha, wariaty, to mam nadzieję, że zostawicie łapkę, suba i dzwoneczek. Pamiętajcie, żeby skomentować też ten film, żeby lepiej go spozycjonować. Sekcja komentarzy jest dla Was. Tymczasem z Wami się żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Pozdro!